Cześć Wam, witam Was bardzo serdecznie, Robert Górnicki z tej strony. E, drodzy Państwo, mam dla Was cudowne informacje. Co tu się dzieje? Przepraszam tutaj. Noc Magii, dokładnie. Tak, dzisiaj w nocy będę dla Was w programie Noc Magii T V N. Ja wiem, nie było mnie wieki. Ponad dwa i pół roku. Ostatnio patrzyłem, to czerwiec, mniej więcej z tego co pamiętam, ponad dwa lata temu. No teraz już mamy sierpień, więc drodzy Państwo, dwa lata z zakładką, nie było mnie na dużym ekranie, nie było mnie na wielkim ekranie, nie było mnie w telewizjach tak zwanych. Jak wiecie, działałem w jakichś tam swoich projektach internetowych, ale jestem teraz cały dla Was, drodzy Państwo. Ze mną będzie bardzo fajna energia. Jestem w tej chwili w swoim tutaj studio domowym jeszcze, drodzy Państwo, w swoim gabinecie domowym. I zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Będę prowadził dla Was dzisiaj nocny program. Godzina w miarę, bo jest druga dwadzieścia, druga trzydzieści, na T V N głównym się rozpocznie program. Cóż ja dla Was zabiorę? No drodzy Państwo, tylko albo aż karty tarota. Wyciągnąłem nowe pudełeczko, nowe pudełeczko, nową talię z pudełeczka. Talia już używana, ale karty jak zawsze są u mnie poukładane. Na dole As Buław, no w sumie bardzo dobra karta. E, tak trochę pasująca do mnie, bo As Buław to jest energia, ruch, e, sport, ale też, drodzy Państwo, tworzenie. Ja w tej chwili mm, uciekłem troszkę z Warszawy, już jakiś czas temu znajduję się w małym domku koło lasu, e, w wesołym lesie, Warszawa wesoła, dookoła ma piękną energetykę, piękną zieleń, jak widzicie u mnie też już jest zielono i chcę Wam przynieść właśnie dużo tej dobrej energii, no ale ja nie wysyłam energii, jak wiecie, poza swoją jakąś tam osobą, chociaż moi klienci mówią, że też zawsze są tacy doenergetyzowani po samych wróżbach. Zapraszam Was na wróżby, zapraszam Was po konkretne pytania, po konkretne odpowiedzi na wszystkie życiowe tematy, czyli miłość, uczucia, praca, finanse, relacja, sprawy sądowe, rozwodowe, spadki, co tam Wam przyjdzie do głowy, narzeczony, narzeczona, kocha, nie kocha. Zapraszam. Twoje życie bez tajemnic, czyli tarot odkrywa przed Wami wszelkie tajemnice, co jest ukryte, skrywane, tak jak ja mówię, zawsze za drugą stroną lustra, bo my często coś wiemy, patrzymy się w te lustro i sobie myślimy w tyle głowy, kurczę, coś tam jest schowane i często moi klienci później dzwonią, wie Pan, ja tak czułem, ja tak czułem, więc zapraszam Was serdecznie, tym się zajmiemy. Słynne moje już na cały świat, chyba żartuję czasem, analizy partnerskie, finansowe, coś z czym zaistniałem wieki temu w programach. Boże, ile ja zaczynałem, chyba z pięć lat temu zaczynałem mniej więcej. Potem, drodzy Państwo, byłem bardzo intensywnie, potem nie byłem, skupiłem się na jakichś swoich projektach i na, na mocnych działaniach ezoterycznych, a teraz dla Was powracam. Moje życie już się na tyle ustatkowało, Na tyle się już wszystko unormowało i na tyle wszystko już jest dopracowane, że mam więcej czasu, żeby właśnie specjalnie dla Was go poświęcić. Także zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do oglądania, do udziału i tutaj dla tych wszystkich osób, które są na moich social mediach czy na social mediach Nocy Magii, przypominam, że korzystajcie od początku, tak? Pamiętajcie, że są telefony i zawsze widzowie telewizyjni, zanim tam przełączą, zanim wpadną na jakiegoś dziwnego człowieka z telewizorka, niektórzy mnie kojarzą, niektórzy mnie pewnie w ogóle nie znają albo zapomnieli, e, więc Wy dzięki temu, że tu jesteście na social mediach, jak macie ochotę zadzwonić, zapraszam Was od samego początku, dzwońcie. Na pewno wyprzedzicie widzów T V N i pamiętajcie, że zawsze w pierwszej kolejności odpowiadam na S M S ekspresowe, więc jak tylko się zacznie program, to, to wysyłajcie, zadawajcie pytania i wtedy na pewno Wam będę odpowiadał, więc korzystajcie z tego, że jestem cały dla Was. I drodzy Państwo, no cóż, no mam nadzieję, że niespodzianka jest mocna, ja tak troszkę zapowiedziałem. Zjawiliśmy się tutaj razem, no, ja znam większość tych osób, które prowadzą lub jak nie znam, to kojarzę, ale też tutaj przecież i Margarita Kochan się zjawiła i Beata Nowak z takich nowych osób. Gdzieś tam razem rozmawialiśmy, stwierdziliśmy, idziemy do Nocy Magii e, podziałać, więc drodzy Państwo, dzisiaj ja będę działał dla Was. Zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie, z przyjemnością. E, mam nadzieję, że będziecie. Wysyłajcie es em esy, dzwońcie do mnie, korzystajcie i tak jak Wam mówię, nie czekajcie, nie czekajcie na środek nocy, tylko zacznijcie od samego początku. E, I do usłyszenia, do zobaczenia z wielką przyjemnością. E, drodzy widzowie, T V N, godzina druga dwadzieścia, druga trzydzieści, no zobaczcie, będzie w ramówce. Startujemy na T V N głównym. Ja wiem, że godzina jest późna, e, ja wiem, że będziecie spać, no ale może ktoś nie będzie spał. Wiem, że też ogląda to Polonia amerykańska i ludzie, którzy mają troszkę inną strefę czasową, więc jak u Was jest lżej, to z godziną to tym bardziej. Także zapraszam Was, Robert Górnicki, a z buław dobrą energię zabieram dla Was, drodzy Państwo, i widzimy się, trzymajcie się, hej, hej, cześć, pozdrawiam Was serdecznie. Wiem, wiem, niespodzianka gruba, ale mm, cóż, drodzy Państwo, jest energia i jest dobre samopoczucie, trzeba się nią podzielić. Do zobaczenia, cześć Wam, hej, pa. Pa.